Witam serdecznie wszystkie strzelce w rozkładzie na maj 2020, w którym to będziemy wyciągać kartę przesłań od Wszechświata oraz zrobimy układ tarotowy. Zapraszam Was do wysłuchania czytania dla swojego ascendentu, a jeżeli macie potrzebę skorzystania z układu indywidualnego, skryptu runicznego, talizmanu archanielskiego, czy po prostu chcecie mieć ułożoną specjalnie dla siebie pod Was samych medytację, zapraszam do kontaktu mailowego. Karty wcześniej były już wstępnie dotasowane i poproszę o kartę z przesłaniem od Wszechświata dla strzelców na 2020 rok, miesiąc maj. Tu będzie Wasze przesłanie. A teraz jeszcze dotasujemy karty tarota i poproszę o karty dla strzelców na maj. O, jak mi to nie wyszło. Jeszcze raz. Mam za śliski stół. I poprosimy o karty. Energia ogólna tego miesiąca. Z czym trzeba będzie się zmierzyć? Co będzie dla Was w tym miesiącu wyzwaniem? Wpływy wewnętrzne, wpływy zewnętrzne, nadzieje lub obawy, rada, wskazówka, wynik. I możemy sobie odkryć. Chyba wagi miały w tej samej pozycji asa kielichów, jeśli dobrze pamiętam. Ok.
Już jeszcze troszkę poprawię kamerę. I zaczynamy, moi drodzy, od przesłań od Wszechświata, które dla Was na maj mówi: jestem marzycielem moich marzeń. I to jest karta, przy której pierwsze, co przychodzi mi na myśl, to, że warto być marzycielem. Ale żeby być marzycielem, tak naprawdę trzeba mieć marzenia. Jestem marzycielem moich marzeń. Może warto sobie zadać pytanie, czy mam marzenia? Bo marzenia tak naprawdę nas napędzają. Marzenia sprawiają, że możemy znaleźć w swoim życiu jakiś cel, że mamy motywację do działania, że mamy pretekst tak naprawdę do tego, aby uruchamiać swoją kreatywność, aby odnajdować swoją pasję. I nie ma znaczenia, czy to są marzenia małe, czy duże, czy ogromne. Chodzi o to, żeby po prostu te marzenia mieć. I każdego dnia trzeba pamiętać o tym swoim marzeniu, o tych swoich marzeniach i zastanawiać się, jak chociaż o krok, chociaż o dosłownie tak zwany tip-top można się do nich przybliżyć. Ktoś kiedyś powiedział, że aby osiągnąć wspaniałe rzeczy, musimy marzyć tak dobrze, jak działać. Bo marzyć tak naprawdę trzeba potrafić. I ta karta pokazuje tak naprawdę potęgę posiadania marzeń, ale tak naprawdę spełnienie marzeń zawsze zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Nie bój się marzyć nawet o rzeczach ogromnych, które wydają ci się nierealne, bo jeśli marzysz, to wszechświat zrobi wszystko, aby to marzenie w jakiś sposób do ciebie przybliżyć. I właśnie nie wolno jakby mieć klapek na oczach i zamykać się na tych potencjalnych możliwościach realizacji tego marzenia, bo czasami, gdy właśnie puszczamy jakby myślenie o tym, jak to marzenie miałoby się spełnić, trzeba marzyć o marzeniu, a nie o tym, jak ono ma się spełnić, bo wtedy wszechświat daje nam takie możliwości, o których czasem nawet byśmy nie pomyśleli, że one mogą nas do danego marzenia, do jego realizacji zaprowadzić. Także pamiętajcie, że warto marzyć, warto być marzycielem swoich marzeń, ale też trzeba działać i starać się robić jakiekolwiek kroki ku realizacji tych marzeń. Także przesłanie od Wszechświata dla strzelców, bądź marzycielem swoich marzeń. Natomiast jak się przedstawiają energie ogólne na maj? Tu mamy 8 mieczy. 8 mieczy jest dosyć trudną kartą, bo to jest karta ograniczeń, to jest karta jakichś trudności, czasem jakiegoś przymusowego wręcz odosobnienia, generalnie niezależnych od nas, narzuconych przez los, niesprzyjających okoliczności. Aczkolwiek w tej karcie jest też informacja, że można je przezwyciężyć i W tym przezwyciężeniu tych niesprzyjających okoliczności pomocny będzie przede wszystkim cierpliwy wysiłek i taka staranność, dbałość o szczegóły. Pozornie właśnie patrząc, to jest karta niepomyślna, jednakże tak naprawdę jej głębszym celem jest wskazać, że zawsze przychodzi moment, że ciąg przeciwności losu się kończy i że mogą się zacząć zmiany na lepsze. Dlatego tym bardziej zawsze warto marzyć, nawet jeżeli świat i życie pokazuje nam w danym momencie, że tak jakby to nie ma sensu i nie ma o czym. Bo to przezwyciężenie tych przeciwności losu nie jest procesem samoistnym i trzeba chwytać okazję, trzeba być uważnym obserwatorem i wyłapywać okazje, które się mogą nadarzyć, a jakby pogrążeni w załamaniu, w niezadowoleniu z danych okoliczności możemy takich okazji nie wyłapać. A gdy wibrujemy na takiej częstotliwości właśnie marzyciela, czyli tego, który wszędzie jest w stanie wypatrzyć okazję, możemy też wypatrzyć właśnie okazję do przezwyciężenia swoich trudności. Ja myślę, że to bycie marzycielem w takich sytuacjach będzie dla Was tak naprawdę wsparciem. To będzie dla Was sposobem na przetrwanie jakichś niefajnych momentów. Utrzyma Was na jakimś fajnym poziomie jakby wibrowania. Natomiast z czym przyjdzie Wam się zmierzyć? Tutaj mamy królową kielichów, matkę kielichów według tej talii. I to jest ciekawe, bo to jest karta twórczości, to jest karta uczuciowości. To jest karta, która mówi czasem też o stłumionych uczuciach, ale myślę, że z takim wyzwaniem albo czymś, z czym będziecie musieli się zmierzyć w maju, będzie to, że ktoś może będzie chciał wykorzystać właśnie tą waszą uczuciowość, waszą cierpliwość, waszą ufność. Tu jest też ostrzeżenie przed nadmiernym idealizowaniem rzeczywistości i zbyt łatwym pobłażaniem ludziom, którzy są dla was ważni, którzy są dla was bliscy, z którymi jesteście związani emocjonalnie, a którzy w jakiś sposób wam albo zaszkodzili, albo zaleźli wam za skórę. Nie mówię, że nie ma sensu wybaczać, ani jakby o tym zapominać, ale czasami nie warto tego robić zbyt łatwo, bo tracimy swój autorytet, a ci ludzie i tak wtedy, jeżeli to są tego typu ludzie, i tak tego nie docenią, więc możliwe, że z takim czymś właśnie przyjdzie wam się zmierzyć. Co jest w głębi was? W głębi was, wasze wnętrze, to jest as kielichów, to jest potrzeba miłości, potrzeba wyrażania też swoich uczuć, ale to też jest kreatywność, to też jest Potrzeba rozpoczęcia jakiejś inicjatywy. Być może jest coś, co kochacie, co jest właśnie waszą pasją, o czym marzycie. Macie to swoje marzenie i możecie już zacząć odczuwać taką mocną potrzebę, żeby wyjść z tym do świata. I nawet jeżeli to marzenie jest z wami od dawna, to prawdopodobnie w przeszłości nie udawało wam się go jeszcze zrealizować, a teraz możecie w bardziej spotęgowany sposób odczuć właśnie chęć tego. To jest taka chęć przemiany, odrodzenia się w tym marzeniu też. I to jest karta, która mówi o nadchodzącej radości i trwałym szczęściu. Więc jeżeli tak mocno to teraz jest w was, to nie wolno tego zmarnować, bo intuicyjnie być może właśnie czujecie, że mimo przeciwności losu, które zawsze mogą wystąpić, warto o tym marzyć i warto zacząć jakąś inicjatywę ku spełnieniu tego marzenia. To jest w głębi was i myślę, że warto z tym będzie wyjść na powierzchnię, na zewnątrz. Natomiast co jest w waszym otoczeniu, jakie są wpływy zewnętrzne lub jak wy jesteście postrzegani przez otoczenie albo jak wy się przedstawiacie otoczeniu, tu mamy głupca. I to jest ciekawe, ponieważ głupiec jest też kartą nowych początków. To jest otwartość na zmiany, ciekawość życia, nowe doświadczenia, taka swoboda i lekkość w działaniu, niezależność, wolność od ograniczeń. Także to wygląda tak, jakby właśnie otoczenie było sprzyjające do tego waszego wyjścia z tą inicjatywą. To jest tak, jakby wszystkie okoliczności chciały wam w tym pomóc. Bo głupiec jest też takim archetypem człowieka na drodze ewolucji, który beztrosko podąża, bez wytchnienia do swojego celu i niesie ze sobą nagromadzone w czasie swojej drogi tobołki, ciężary. I on jest rozproszony przez jakby emocje chwili, przez swoje instynkty, ale to rozproszenie będzie tylko do tego momentu, gdy w końcu będzie umiał urzeczywistnić cel i sens swojej wędrówki. Więc myślę, że tu chodzi o to, że jeśli urzeczywistnicie sobie to swoje marzenie, ten wasz cel, wasz sens i wyjdziecie z tym na zewnątrz, to wszystkie okoliczności przekują się nagle na sprzyjające. I nawet jeżeli pokażecie, że potencjalne trudności nie są dla was trudnościami, że potraficie mimo to marzyć i dalej wychodzić z tą inicjatywą i pokonywać te trudności, to to wszystko będzie dla was przychylne. Wasze nadzieje lub obawy to jest córka, czyli paź denarów.
Myślę, że to jest Wasza nadzieja, aby być jakby ekspertem w jakiejś swojej dziedzinie, aby utożsamiać się z takim wizerunkiem, aby dokończyć jakąś ważną dla Was, znaczącą właśnie sprawę, coś, co da Wam satysfakcję. Ale paź denarów jest nagrodą za mądrość, za konsekwencje, za czyste intencje, za dobre zorganizowanie. Dlatego jeżeli uruchomicie te cechy i zdecydujecie się przede wszystkim na jedną konkretną sprawę, czyli urzeczywistnicie to swoje marzenie, urzeczywistnicie ten swój cel, to jest szansa na szybkie osiągnięcie sukcesu, bo macie w sobie potencjał dokładności, macie w sobie te wszystkie cechy, które pozwalają na to, aby się zdyscyplinować i aby podążyć tą drogą. I to może Wam zagwarantować ten sukces. Natomiast wynik, ewentualnie rada, wskazówka, 10 buław, przede wszystkim rada, wskazówka. Nie bierzcie zbyt dużo naraz na swoje barki, zbyt dużo różnych jakby obowiązków. Tutaj całe to czytanie jakby oscyluje wokół tego, że urzeczywistnij swoje marzenie, swój cel, swój sens i podążaj za nim. Cierpliwie, skrupulatnie, dokładnie, konkretnie, z pełnym zaangażowaniem. Bo jeśli weźmiesz jakby kilka srok za ogon będziesz chciał pociągnąć, jeśli weźmiesz te 10 buław, te 10 kijów na swoje barki, to one się w końcu rozsypią i nie doniesiesz do celu żadnego. Zajmij się jedną konkretną sprawą w maju, tą, na której najbardziej Ci zależy, tą, która jest głęboko w Twoim wnętrzu, tą Twoją pasją i Twoją miłością, Twoim marzeniem. Masz swoje marzenie, bądź marzycielem swojego marzenia. To jest dla mnie tak klarowne czytanie, które dotyczy dosłownie tej jednej jakby jakiejś Waszej kwestii. I skoro tak jest, to jest taki nacisk na to, to sądzę, że są naprawdę duże szanse na realizację tego przedsięwzięcia, na zrealizowanie, zmaterializowanie tego Waszego marzenia, czego Wam serdecznie, moi drodzy, życzę. I pozdrawiam Was bardzo serdecznie, wszystkich słuchających, przytulam i życzę wszystkiego dobrego. Niech Wasze marzenie się spełni. Pozdrawiam, pa pa.